Wyprzedaż polskich obligacji trwa. Rentowności przekroczyły już sześć procent. Pytanie, dlaczego inwestorzy uciekają od polskiego długu i na ile stanowi to poważny problem. Orlen ogłasza z kolei nową, ambitną strategię inwestycyjną i podtrzymuje politykę dywidendową, ale inwestorzy wydają się jednak nie do końca tym wszystkim zachwyceni. Dlaczego? To jest ważne pytanie. Z kolei Synektik, jeden z liderów polskiej giełdy, po raz kolejny zachwycił i to kolejną świetną umową, a Text, dawny LiveChat, pogłębia niestety swoje problemy i ponownie traci klientów. Co na to kurs akcji? No w tym wypadku spadek o dwadzieścia procent mówi sam za siebie. A w tym wszystkim z boku mamy jeszcze możliwość pierwszego polskiego REITA na horyzoncie, bo firma CrowdREIT jest w drodze do bycia notowaną na rynku New Connect. Cześć, tutaj Piotr Cymcyk, a to jest Gospodarczy Przegląd Wydarzeń, czyli seria, w której omawiam dla Was wyłącznie to, co najciekawsze z polskiej giełdy i z polskiej gospodarki. Jeśli interesują Was rynki zagraniczne, gospodarka ogólnoświatowa, to koniecznie zachęcam też do oglądania niedzielnych wydań odcinków Finweek. A na początku proszę jeszcze tylko o to, żebyś pomógł znaleźć ten materiał innym. Jest nas ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy subskrybujących, z każdym dniem coraz więcej. Cieszę się, że taka społeczność tych najbardziej świadomych inwestorów w Polsce rośnie tak szybko, ale na pewno może rosnąć jeszcze szybciej, a Wy wszyscy możecie w tym pomóc, więc wystarczy tylko klik i zostawić suba na potem. Dodam jeszcze tylko, że partnerem tego materiału jest X T B, dom maklerski, dzięki któremu można inwestować całkowicie bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. Do tego macie tam również niezłe oprocentowanie wolnych środków, możliwość budowy automatycznych planów inwestycyjnych, czy naprawdę szeroki dostęp do rynków zagranicznych i spokojnie możecie tam zainwestować w każdą ze spółek, o której będziemy sobie dzisiaj trochę mówić w tym materiale. Naprawdę jedno z lepszych kont na polskim rynku do założenia. Link do otwarcia konta znajdziecie w opisie nagrania i w przypiętym komentarzu, a my możemy lecieć do materiału. Po pierwsze, rentowność polskich dziesięcioletnich obligacji przebiła sześć procent. To oznacza jedno. Nasze obligacje są na rynku wyprzedawane, a nowe emisje będą potencjalnie wymagały wyższego oprocentowania od państwa, żeby w ogóle się sprzedały. Czy w naszej gospodarce jest aż tak fatalnie? Czy to yy, kogoś wina, że inwestorzy tak szybko porzucają nasze obligacje? Czy Polska upadnie i zbankrutuje? Spoiler, nie. Ale po kolei. We wtorek ósmego stycznia rentowność polskich obligacji dziesięcioletnich osiągnęła sześć przecinek zero czternaście procent, przekraczając granicę sześciu procent po raz drugi w ciągu ostatnich piętnastu miesięcy. Taki wzrost wskazuje na spadek ceny tych papierów na rynku wtórnym. I choć zmiana ta nie wpływa natychmiast na koszty obsługi istniejącego zadłużenia, no to jednak utrzymanie się potencjalne wysokich rentowności na dłużej może faktycznie zmusić rząd do tego, żeby musieć zaoferować wyższe odsetki przy emisjach nowych obligacji. No ale dlaczego te rentowności tak urosły? Przypomnę jeszcze raz, że rosnące rentowności notowanych obligacji to spadek ich cen, czyli wyprzedawanie. Zawiodę pewnie niektórych, ale Nie, to nie jest wina Tuska, a głównie wpływ globalnych czynników i podążania cen polskich obligacji za cenami obligacji światowych. W ubiegłym tygodniu rekordowe rentowności odnotowały również obligacje Stanów Zjednoczonych. Ich dwudziestoletnie obligacje odhaczyły rentowność na poziomie pięciu procent, o czym zresztą informowałem szerzej w jednym z odcinków Finweeka. Podobnie wyglądają też trendy na rentownościach obligacji brytyjskich, czy na przykład na rentownościach obligacji japońskich. Rynki długu, tak samo jak rynki akcji, są ze sobą w pewnym stopniu skorelowane. Jeśli obligacje Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Japonii dynamicznie tanieją, no to w większości przypadków polskie obligacje również będą tanieć. Dlaczego? No bo czynniki, które wpływają na rentowność obligacji Stanów Zjednoczonych, są globalne, więc w mniejszym, a czasem większym stopniu również dotykają Polskę. Po drugie z kolei inwestorzy zawsze oceniają atrakcyjność jednych obligacji w kontekście innych, alternatywnych inwestycji, więc jeśli dużo bezpieczniejsze jednak bądź co bądź obligacje Stanów Zjednoczonych tanieją, no to trudno, żeby polski rynek nie dostosował wycen polskich papierów dłużnych pod te taniejące obligacje amerykańskie. Rosnące rentowności naturalnie ograniczają również chwilową atrakcyjność rynku akcji, bo obecna rentowność obligacji przewyższa historyczną stopę dywidendy dla WIG dwadzieścia, co będzie zniechęcać inwestorów do ryzyka związanego z akcjami. No bo w końcu po co ryzykować, żeby dostać mniej na akcjach, skoro można na pewniaczka dostać te pięć do sześciu procent rocznie z obligacji. Dopóki więc rynek obligacji się nie uspokoi, to i na rynkach akcji możecie spodziewać się chwilowych turbulencji. Orlen ogłosił nową strategię na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego, gdzie zapowiedziano przede wszystkim ogromne inwestycje na trzysta osiemdziesiąt miliardów złotych z celem przyspieszenia transformacji energetycznej i wzmocnienia niezależności energetycznej Polski. Ten plan zakłada rozwój wydobycia gazu w Polsce, w Norwegii i być może w Ameryce Północnej. Z czasem środki mają być przeznaczane na odnawialne źródła energii, recycling i paliwa alternatywne. Ważnymi projektami jest budowa czterech morskich farm wiatrowych, dwóch małych elektrowni jądrowych oraz rozwój magazynowania energii do jeden przecinek cztery gigawata. Firma chce też zwiększyć możliwości recyklingowe do dwustu pięćdziesięciu tysięcy ton rocznie i zapewnić, aby do dwa tysiące trzydziestego piątego roku ponad dwadzieścia pięć procent paliw pochodziło ze źródeł zeroemisyjnych. Orlen podzielił wszystkie swoje pomysły inwestycyjne na trzy główne kategorie. Pierwsza to utrzymanie infrastruktury, na co ma przeznaczyć od siedmiu do ośmiu miliardów złotych rocznie. Druga ma objąć modernizację sieci dystrybucyjnych z planowanymi wydatkami na poziomie łącznie sześćdziesięciu miliardów złotych, a trzecia ma dotyczyć rozwoju i przejęć kapitałowych, które razem mają stanowić aż sześćdziesiąt procent wszystkich inwestycji. Czyli Orlen chce się rozwijać przez puchnięcie, przejmując inne firmy. W ramach nowej strategii Orlen planuje również sprzedaż aktywów, które nie pasują do nowego kierunku i skupi się na projektach wspierających transformację energetyczną. Firma chce na przykład zintegrować też lepiej spółki takie jak Energa Lotos czy P G N I G, które przejął jakiś czas temu, No i jak widać, jeszcze nie do końca je dobrze synergizował, żeby lepiej wykorzystać ich potencjał w przyszłości. I wszystko to brzmi fajnie, chociaż nikt nie wie, skąd wziąć na to kasę. Inwestorów jednak najbardziej interesowało, czy polityka dywidendowa zostanie podtrzymana i okazuje się, że podobno tak. Mówię podobno, no bo ze spółkami Skarbu Państwa nigdy nic nie wiadomo, ale po tak jasnej zapowiedzi i w sumie bardziej powtórce tej zapowiedzi, to jednak odrzucenie dywidendy na późniejszym etapie no to byłaby wizerunkowa katastrofa na rynkach, więc raczej się nie wydarzy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta gwarantowana dywidenda ma więc wynieść cztery i pół złotego na akcję, a w kolejnych latach ma rosnąć o piętnaście groszy rocznie. To oznacza, że stopa dywidendy przy obecnych poziomach kursu na rynku oscyluje mniej więcej w okolicach dziewięciu do dziesięciu procent, no a to jest naprawdę sporo. Tylko że entuzjazm inwestorów był umiarkowany. W dzień prezentacji strategii spółka zyskiwała do dwóch procent, traciła nawet do czterech procent i ostatecznie cena zamknęła się na minus pół procent. Rynek uważa, że Orlen zbyt optymistycznie podchodzi do swoich założeń związanych z tymi wszystkimi inwestycjami i jest w nich zbyt wiele obiet-, obietnic, a za mało konkretów i realnych działań, które można podjąć. No ciężko się z tym nie zgodzić, ale nie zmienia to jednak faktu, że obecna wycena Orlenu wydaje się naprawdę niska i z jakimś potencjałem do nawet dynamiczniejszego odbicia. Z kolei jedna z perełek polskiego parkietu, firma Synektik, wyłączny dystrybutor sprzętu medycznego firmy Intuitive Surgical i ich robotów chirurgicznych Da Vinci, pochwaliła się kolejną świetną umową. Spółka zależna Synektiku, Synektik Czech Republic, zawarła umowy ze Szpitalem Uniwersyteckim w Ołomucu na sprzedaż, dostawy i instalację robota Da Vinci o wartości maksymalnej szesnaście przecinek cztery miliona euro netto. Tak przynajmniej podała spółka. Umowy dotyczą też przeszkolenia personelu, opieki serwisowej w ramach gwarancji również. Wartość tej umowy stanowi około jedenaście procent wartości przychodów firmy za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i daje inwestorom spore nadzieje, że trwający już od dwóch lat rajd na akcjach spółki Synektik dalej się utrzyma. Obecnie akcje znajdują się w okolicach swoich szczytów, a od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zyskały już grubo ponad pięćset procent. Na początku firma obsługiwała jedynie Polskę, ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego dostała również do obsługi rynek czeski i słowacki i jak widać udźwignęła tę odpowiedzialność. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku Synektik rozpoczyna również dystrybucję Da Vinci na kolejnych rynkach, na Litwie, Łotwie i Estonii. No to kolejny ogromny potencjał do dalszego skalowania działalności, a co za tym idzie do dalszego potencjalnego wzrostu wartości akcji. Potwierdzeniem tego, jak dobrze spółka sobie radzi, jest zresztą wyróżnienie spośród dwudziestu dwóch dystrybutorów robotów Da Vinci na świecie, bo to z nich wszystkich Synektik zdobył od producenta Intuitive Surgical nagrodę dystrybutora roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzięki temu, że Synektik regularnie rozwija swoją działalność na kolejne rynki, Kolejne kraje. Zarówno przychody, jak i zyski spółki rosną w ostatnich latach wykładniczo. Zysk netto Synektika wzrósł pomiędzy dwa tysiące dwudziestym drugim a dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem o ponad osiem razy. Nie trudno więc policzyć, że to nawet więcej niż sama cena akcji, która i tak przecież pędzi jak szalona. No ale też z tego właśnie powodu wycena Synektiku pomimo tego imponującego rajdu wcale nie jest szczególnie wygórowana i właściwie to jest dziś niższa niż w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. O tak wielkich sukcesach nie może niestety mówić Text, dawniej i szerzej znany jako LiveChat, gdzie problemy firmy się pogłębiają. Spółka trwa w trendzie spadkowym właściwie od marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już prawie dwa lata i od swojego szczytu spadła prawie siedemdziesiąt procent. Ostatnio zaliczyła kolejną przecenę spowodowaną dalszym odpływem klientów. Problemy z Tekstu leżą na dwóch płaszczyznach. Pierwszy to narracja i rosnące obawy o tym, jak rozwój sztucznej inteligencji wpłynie na biznes samej firmy, ale to wydaje się być mniejszym problemem, bo drugi jest bardziej realny i dotyczy podstawowej metryki, czyli właśnie liczby klientów. Od kilku kwartałów spółka walczyła z tą liczbą klientów, ta albo stała w miejscu, albo zaliczała spadki i te spadki po części zarząd starał się tłumaczyć słabym rynkiem, na po części zmianą definicji klienta, w wyniku czego część dotychczasowych klientów przestała się kwalifikować jako klienci. No, inną kwestią jest też fakt, że spółka zaczęła głównie odcinać tę grupę użytkowników i klientów, klientów, która słabo się monetyzowała i korzystała głównie z darmowych narzędzi, więc faktycznie ciężko nazwać ich pełnoprawnymi klientami, no ale pomimo tych tłumaczeń to rynek jednak niespecjalnie wierzy w możliwość odwrócenia się tego trendu. Pod koniec listopada Text dynamicznie odbił na rynku. Zarząd wtedy sugerował, że widzi szansę na odwrócenie negatywnego trendu w liczbie klientów, ale mimo tych sugestii najnowszy i ostatni raport niestety no nie potwierdził tych zapowiedzi, bo od spółki odpłynęło kolejne tysiąc klientów. Rynek był bezlitosny i kurs Tekstu po raz kolejny zanurkował o ponad dwadzieścia procent. CrowdREIT, spółka akcyjna założona w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Wielkiej Brytanii, planuje uzyskać status brytyjskiego REITA i rozpocząć notowania na londyńskiej giełdzie A I M, a następnie zadebiutować na polskim rynku New Connect. To ambitna próba połączenia luki, jaką pozostawiły dotychczasowe i jednak nieudane próby wprowadzenia REITów do polskiego systemu prawnego. CrowdREIT zamierza połączyć zalety brytyjskiego systemu prawnego z polskim rynkiem nieruchomości. I jak podkreślił doktor Grzegorz Mizerski, pomysłodawca i szef CrowdRate'u, spółka jest polska, bo zarządzają nią polscy menedżerowie, inwestuje w polskie nieruchomości komercyjne, a jej oferta kierowana jest jednak głównie do polskich inwestorów indywidualnych. Ta inicjatywa może dać polskim inwestorom faktycznie jakieś nowe możliwości z tego połączenia brytyjskiego prawa, gdzie łatwiej jednak było zorganizować REITA, z potencjałem polskich nieruchomości. CrowdREIT planuje dynamiczny rozwój, zakłada, że w ciągu kilku lat wartość portfela nieruchomości, które będą pod zarządzaniem spółki, przekroczy miliard złotych. Ambitnie.
A kluczowe sektory inwestycyjne, które, w które ten REIT ma inwestować, to nieruchomości mieszkalne na wynajem i retail parki. Model REIT ogólnie zdobył ogromną popularność na świecie dzięki przede wszystkim swojej przejrzystości, stabilności i obowiązkowym wypłatom dywidend. No to brzmi jak coś, co powinno spodobać się polskiemu inwestorowi. Jednocześnie CrowdREIT ma też inwestować w nieruchomości w Wielkiej Brytanii, nie tylko w Polsce, ale wszystko i tak sprowadza się do pytania, czy to i zrewolucjonizuje jakoś dostęp Polaków do rejtów. No na pewno to będzie jedno z najbliższych faktycznym rejtom rozwiązanie, ale wciąż dalekie od faktycznego i prawdziwego rejta. Polscy politycy od lat przebąkują o tych prawdziwie polskich rejtach, ale w zakresie regulacyjnym w zasadzie nic z tym nie robią. Wygląda więc na to, że rynek postanowił wziąć sprawy trochę w swoje ręce i dać inwestorom w Polsce taką namiastkę polskiego rejta. To już wszystko w tym gospodarczym przeglądzie wydarzeń, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka X T B, a wy nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, nie zapomnijcie o kontach w X T B, o założeniu tam konta, a więcej informacji o rynkach, giełdzie, gospodarce znajdziecie na stronie D N A rynków kropka p l w wersji premium tego serwisu i na wszystkich naszych social mediach. Linki oczywiście tutaj o i w opisie tego nagrania. Do zarobienia. Cześć.